Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Tym razem nie będziemy gadali w ogóle o samochodach. O niczym, praktycznie o żadnej motoryzacji. Jedynie będziemy gadali o wyposażeniu warsztatu, a mianowicie będę robił co? Będę robił instalację powietrzną. Słuchajcie, hydraulik jest dla mnie żaden, więc za wszystkie błędne stwierdzenia, błędne pojęcia, błędne nazwy części i tak dalej, i tak dalej. Bardzo proszę, żebyście mnie nie krytykowali. Naprawdę nie znam się na hydraulice. Zleciłem, wyrysowałem to, co potrzebuję i zleciłem to do znajomego, który po prostu zajmuje się hydrauliką, a że teraz jest sezon grzewczy, no to wiadomo, że jest robota. Jak jest robota, no to on nie ma czasu na to, żeby się zajmować jakimiś moimi pierdołami. Więc użyczył mi ze swojej łaski sprzęt do zaciskania rurki PEX. Zlecił w firmie, której tam się zaopatruje, cały materiał, który ja wyliczyłem, który mu rozrysowałem, oczywiście łopatologicznie, słuchajcie, długopisem, także śmiech na sali, jak może znajdę tą kartkę, jakiej nie wyrzuciłem, to wam pokażę. <laughs> To dosłownie przedszkolandia. Co bądź co bądź, słuchajcie, co mamy? Przy, słuchajcie, zaopatrzeniu z firmą redats dogadaliśmy się elegancko. Robimy tutaj wyposażenie na ich sprzęcie. Trzy zwijarki pneumatyczne o długości 15 metrów. Tak one wyglądają, słuchajcie. I one będą zainstalowane na warsztacie w trzech stanowiskach. Pierwsze stanowisko to jest tutaj, gdzie widzicie, czyli stół roboczy, gdzie jak gdyby robimy wszystkie różne elementy. To jest pierwsze stanowisko. Drugie stanowisko to będzie pierwszy podnośnik, no i drugie stanowisko to będzie drugi podnośnik. Co sobie zakupiłem na ten moment? No to kupiłem rurę PEXa, 20-30 metrów około. Tutaj mamy kółka z kompresora, zaraz Wam pokażę tego bydlaka, który tutaj otrzymaliśmy od firmy redats. Zamówiłem trochę graciarni, czyli jakichś tam różnych mocowań, kolanek, kształtek, zaworów kulowych. Manometru nie brałem, bo nie potrzebuję. Powiem Wam uczciwie, że ja powietrza nie używam często. Nie używam go często tylko dlatego, że ja praktycznie używam kluczy elektronicznych, tak? Wszystko elektryki. Przerzuciłem się już jakiś czas temu, dłuższy czas temu jeszcze na poprzednim warsztacie, na klucze elektryczne, na Milwaukee'ego i jak gdyby jestem z tego zadowolony. Natomiast jest to uciążliwe, że z kompresora musimy sobie ciągać po całym warsztacie wężami. No i wymyśliłem, że zrobię mimo wszystko instalację powietrzną, jednak wydmuchać coś trzeba, napompować koło klientowi, coś do czegoś podejść gdzieś bliżej, jakiś zacisk wydmuchać. Jest to wygodniejsze na ten moment. Słuchajcie, używałem takiego kompresora małego. No, zdaję to egzamin, natomiast nie jest to wygodne, tak? Potrzebuję raz do przodu, raz do tyłu, raz do stołu, trzeba tym kompresorem jeździć. No nie jest to wygodne i strata jest na to czasu. Więc będziemy instalowali całą instalację rurową.
Pneumatyczną, powietrzną, hydrauliczną, nie wiem jak się to nazywa profesjonalnie. Słuchajcie, no i teraz tak, pokażę Wam teraz tego bydlaka, który będzie stał w magazynku. A więc to jest, słuchajcie, nasze bydle. Nasz kompresor Redats 200 bodajże 20 litrów. Kompresor na siłę, czyli mamy tutaj podłączenie trzyfazowe. Jedyne co już zarobiłem, to zawór, tutaj nie będzie w tym miejscu wkręcany. Jest do 10 bar, możemy go spokojnie sobie ustawić. Dodatkowa kolejna rzecz, no to mamy tutaj dwa szybko złącza i ja do tego szybko złącza jednego chcę się wpiąć całą instalacją. Taki mój pomysł. Ja tutaj nie lakieruję, nie maluję, więc generalnie skraplacze wody i tak dalej też mnie jak gdyby nie interesują. Naolejacze też mnie nie interesują. Głównie używam do przedmuchiwania, do czyszczenia, słuchajcie, kanałów dolotowych, takich innych rzeczy, o których na pewno widzieliście już gdzieś tam na moim profilu, na TikToku czy na YouTube. Także tam widzieliście, do czego używamy i to do tego jest dużo powietrza potrzebne, bo te maszyny po prostu dużo powietrza zużywają. No i to jest po prostu wygodne, że mogę wszędzie podjechać. Słuchajcie, biorę się za robotę. Jeszcze raz przepraszam za błędne nazewnictwo, co będę robił. Będę to wszystko teflonował, później sprawdzał i tak dalej, i tak dalej. Możemy się przynajmniej z tego materiału trochę pośmiać, ale zobaczymy, jak mi to wszystko wyjdzie i czy to wyjdzie fajnie, schludnie i czy to będzie zdawało na oczywiście egzamin i będzie szczelne. Także biorę się za robotę, a Was będę informował i pokazywał, jak ja to robię. No uwaga, moi drodzy, teraz możemy się zaczynać śmiać. Startuję z pierwszym wkręceniem takiego czegoś do zaworu kulowego. To na pewno wiem, że się nazywa zawór kulowy. No i to było moje pierwsze nawinięcie teflonu, z tej nici teflonowej. Mam nadzieję, że to zrobiłem dobrze. Tutaj przynajmniej mam tyle dobrze, że niektóre te kształtki są te takie, jak to się chyba mówi, poradełkowane, słuchajcie, tak? No i tutaj sobie w zawór za chwilkę idę to wkręcę sobie w imadło, no i wkręcę w zawór, a z drugiej strony mam już szybko złącze, ale z kolei już jest z klejem, więc chyba tego nie muszę już teflonować, przynajmniej mam taką nadzieję. Jak nie, to będziemy poprawiać do skutku, jeżeli będą jakieś, jak to powiedzieć, jakby ubytki powietrza na instalacji, no ale to sobie sprawdzimy, zawsze można później w któryś z wąż wpiąć po prostu manometr i będziemy sprawdzać, czy po nabiciu załóżmy 8 atmosfer, po jakim czasie będzie spadało. To sobie jakoś tam sprawdzę w własnym zakresie, a teraz biorę się za pierwsze wkręcenie. Dobra, moi drodzy, moja pierwsza kształtka wygląda tak, nie wiem, kształtka, czy to coś, nie wiem jak to nawet nazwać, szczerze mówiąc, a więc tak, mamy, słuchajcie, tu już wkręcone jest szybko złącze, zawór kulowy, tu jakaś mufa chyba. Tutaj mamy To złącze, które widzieliście na stole, jak skręcałem. No i teraz będziemy zaciskać kształtkę. Tutaj kolega podrzucił mi też w zestawie taki gradownik. Wkładamy sobie to w rurkę i kręcimy, nie? Fajnie, że taki sprzęcik mogłem sobie po prostu pożyczyć, nie kupując, bo tak kupując wszystko to pewnie wyszłoby krocie, a zaciskarka też powiem Wam szczerze, wydaje mi się, że super sprzęcik. No i taki to, słuchajcie, sprzęcik, czyli docisnąłem tą całą kształtkę na maksa w rurę. Wcześniej to, jak widzieliście, tym ustrojstwem zagradowałem. No i mamy teraz założone te cęgi. No i co, naciskamy chyba tylko i tyle. Uwaga. I to chyba już, słuchajcie. Kurde, ale bajer. Pierwszy raz się czymś takim posługuję. Dobra, próbuję to ściągnąć, no i zobaczymy, jak to wyszło. No i co sądzicie? Słuchajcie, jak na moją pierwszą zaciśniętą kształtkę chyba wygląda nawet nie najgorzej. Mam nadzieję tylko, że to wszystko będzie szczelne. Zaraz sobie tu jeszcze dorobię jakiś tam uchwycik, żeby to ta rura ładnie tutaj się trzymała stabilnie. No i co? Tutaj już na elastyku lecę. Słuchajcie, no bo tu już zrobię sobie otwornicą, tylko wywiercę dziurę. No i wezmę, przełożę tędy i przewód prądowy, który tutaj mam wyciągniętą, słuchajcie, siłę. No i tutaj mamy przewód. Tak, tutaj to jest jeszcze nieskończone, nazwijmy sobie to <laughs> umownie. No dobra, nieważne. Bądź co bądź, tak, tutaj robię sobie teraz szybko złącze. Jeżeli chodzi o przewody elektryczne, tego może lepiej nie będę pokazywał. To już każdy w własnym zakresie, bo tutaj można sobie zrobić krzywdę. To mamy fajną zabawę, trochę inny temat. Zobaczymy, może komuś się też to przyda, jak taką instalację w swoim warsztacie czy w swoim garażu przydomowym zrobić, żeby to fajnie w miarę wyglądało, no i było dosyć dobrze zrobione. Dobra, tak to mi się udało zrobić. Słuchajcie, jeżeli chodzi o połączenie elastyczne, wykorzystałem stary wąż. Z jednej strony mam zakuty oryginalnie, z drugiej strony zarobiłem sobie końcówkę, która tu mi idealnie pasuje. Związałem to, ścisnąłem opaską ślimakową. Jest to wąż w środku 10 mm, więc wydaje mi się, że będzie w miarę odpowiedni. Zrobiłem sobie trochę dłuższy, żeby na spokojnie z jednej czy z drugiej strony można było go sobie tutaj do kompresora wpiąć. I zobaczmy, czy to fajnie tu działa. Sekunda. Hop. Pstryk. No i fajosko. Już jest fajnie, bo już mamy zapięte. Więc tutaj mamy tylko minus taki, że manometr mam z drugiej strony i będę musiał tą głowę włożyć, żeby go ustawić sobie. Tutaj na, jak to nawet na regulatorze ciśnienia chyba byśmy to nazwali. Jeżeli chodzi o prąd, mamy tu już wyprowadzony, sobie pocynowałem końcówki, żeby ładnie to w kość zacisnąć. Mam też, wziąłem sobie jeszcze z budowy mi została, słuchajcie, taka hermetyczna puszka, żeby to ładnie zamknąć, ale to jutro, bo nie wziąłem ze sobą kostki elektrycznej, po prostu takiej porządnej, grubej, żeby to dobrze ścisnąć, jednak siła niech to będzie, mam taką zwykłą, ale to taka jakaś chińskie badziewie, więc pojadę jutro do sklepu elektrycznego, kupię sobie jakieś lepsze połączenie.
No i to już jutro, a teraz idę się brać za dalszy ciąg naszego rurociągu, naszego zaciskania. Także kompresorek prawie że skończony, słuchajcie. Tylko zostanie mi tylko i wyłącznie tak naprawdę ustawienie go i podłączenie do prądu. To jedyne, co mogę podpowiedzieć, to są te trzy przewody, to są fazy, a tu mamy uziemienie. Także to tylko tyle i teraz idę dalej. Kolejny etap to przerzucenie tej rury. Wyszedłem rurą sobie od tego magazynku, który widzieliście. Wychodzimy sobie tutaj, tam już miałem przeprowadzoną w trakcie budowy warsztatu taką rurę, więc tylko zakolankowałem, trójnik założyłem. No i wychodzę tutaj, strzeliłem sobie laserem, w którym miejscu mam rurą wyjść. No i tak mniej więcej do takiego poziomu, powiedzmy, będę się starał zachować, żeby to w miarę estetycznie wyglądało. Nie będę tutaj specjalnie na wszystkich filarach kolanował, ze względu na to, że no szkoda po prostu tracić tego powietrza na tych wszystkich kształtkach, więc zrobię to w ten sposób. Tu już jak widzicie jedna z naszych zwijarek marki Redats jest już zamontowana. Musimy tylko sobie wyregulować długość, no i wrzucić już wąż. Tu jedna już jest prawie że gotowa. Słuchajcie, no i kolejny etap to jest, przygotowuję sobie kolejne kształtki. No i tak jak widzicie, nie są radełkowane. W tym przypadku znalazłem na internecie podpowiedź, żeby zaradełkować to i żeby lepiej to się teflonowało, to po prostu brzeszczotem podrapać te gwinty i to wtedy śmiało można już wkręcać w kształtki.
No moi mili, zobaczcie, instalacja generalnie rzecz biorąc można by przyjąć, że zamontowana. O! Instalację elektryczną z kompresorem też już spiąłem, bezpiecznik mam włączony. Tak to tymczasowo wygląda. No i mamy trzy zwijarki, zobaczcie, która jest godzina w pół do za 15, 12 w nocy, więc już nie będę testował szczelności dzisiaj, bo powiem szczerze, że padam trochę na ryja. Także słuchajcie, instalacja zakończona. Współpraca z firmą Redats naprawdę polecam. Chłopaki doradzą, powiedzą co kupić, jak kupić, co się przyda, co nie przyda. Wiedzą, że potrzebna jest jakaś końcówka, nypelek, teflonik, wszystko jest w zestawie. Naprawdę, słuchajcie, ja osobiście bardzo polecam tą firmę. No i jutro rano przyjdę i zrobię test jeszcze szczelności całego układu. Odpalimy sobie kompresor i zobaczymy.
Instalacja sprawdzona, potestowałem ją około 2 tygodni już. Nie wpinałem żadnych zegarów, bo najłatwiej było mi po prostu sprawdzić sobie na manometrze. Po prostu zrobiłem to na manometrze, który jest na kompresorze, sprawdziłem sobie po 2 dniach, po weekendzie dokładnie. No i tam mi zeszło około chyba 1/10 bara. Więc stwierdziłem, że nawet jeżeli jest nieszczelność, to nie chce mi się jej szukać, bo jest tak niewielka, że szkoda czasu. Tak też więc ja serdecznie polecam. Jak widzicie, tu jedna zwijareczka wisi. Firmę Redats i całą instalację, którą zrobiłem, prostą, stosunkowo prostą, ale myślę, że dla każdego, który taką prostą instalację może zrobić sobie sam i jest to fajna, cenna wskazówka, jak to rozwiązać. No i co zastosować do takiego, żeby się nie głowić. Także dzięki za oglądanie. Inny materiał niż zwykle, ale myślę, że ciekawy. Pozdrawiam.